Dzień dobry, witam was na kanale Nitro, to jest P L G Skonn, czyli drugi najlepszy pse-, pseudoekspert e-sportu z League of Legends. Dzisiaj omówimy sobie M S I. Przez to, że nie było wcześniej omawiania play-inów, to również przejdziemy sobie do tych play-inów. Zapraszam. A więc play-iny Bilibili Gaming i R siedem w grupie A, jeszcze Golden Guardians kontra G A M Esports, Bilibili Gaming, czyli wicemistrzowie L P L A i R siedem, mistrzowie mm, Ameryki Środkowej, zawsze zapominam. Bilibili Gaming oczywiście wygrał tutaj dwa zero, R siedem nie pokazało nic nadzwyczajnego. E, Golden Guardians, wicemistrzowie L C S-a, powinniście raczej wiedzieć, chyba że nie wiecie, bo nie śledzicie L C S-a, ponieważ to jest region, którego o, absolutnie nie opłaca się śledzić, ponieważ ani nie oddaje rozrywka, ani nie oddaje tam poziom. No i kontra mistrzowie Wietnamu. Wietnam jest znacznie lepszy do oglądania, są to ciekawsze rzeczy, Wietnam ma swój unikalny playstyle, ale niestety to nie dał rady. Golden Guardians wygrał dwa razy na G M Esports. E, w grupie B G dwa kontra Loud. Pierwszy mecz na G dwa kontra Loud wyglądał bardzo dziwnie, gdyż Loud, e, łapało przewagi, jak G dwa robiło jakąś akcję, Loud kontrowało tą akcję, wychodziło jakoś naprzeciw z inicjatywą i prawie G dwa o mało nie przegrało tej gry. Na szczęście wygrało. I wygrało drugą i znacznie bardziej się zrewanżowali na brazylijską ekipę, ponieważ Loud to właśnie brazylijska ekipa. P S G Talon kontra Detonation Focus Me, czyli P C S kontra, e, L J L, czyli to jest Japonia. No i tutaj Detonation Focus Me próbowało, ale się nie udało. dwa zero dla P S G Talon. No i potem mieliśmy lower bracket dla grupy A i tam się spotkało w lower brackecie R siedem kontra G A M Esports i wynik skończył się dwa jeden. R siedem pokazało fantastycznego Lola, G A M Esports wygrało tylko jedną mapę i, i to w zasadzie na tym było tyle. Wszyscy się, y, zdumieli R siedem, jakim cudem to może, y, tak dobrze grać, jakby Europa Środkowa nigdy dobrze nie grała, a G A M Esports to Wietnam, a Wietnam, y, no to wiadomo, kojarzył nam się na przykład z Saigon Buffalo, bo właśnie też G A M Esports i oni bardzo dobrze zawsze grali, oni potrafili zrobić, e, dzikie rzeczy. Na przykład pamiętamy ich z tego, że wygrywali na G dwa. E, Wietnam zawsze wygrywał na G dwa. Coś jest nie tak, ale na szczęście nie byli razem w grupie, inaczej byłoby ciężko, naprawdę bardzo, bardzo ciężko. No ale tak, R siedem wygrało, Golden Guardians przegrał na B L G, ale wicemistrzowie L P L-a upuścili jedną mapę na wicemistrzów L C S-a. Ja się zastanawiam, jakim prawem, dlaczego, co tu się w ogóle wydarzyło. To nie powinno tak w ogóle koegzystować ze sobą w naszym wszechświecie, że wicemistrz, drugi slot L C S-a wygrał z drugim slotem L P L-a, a jakby to jest kompletny znak nierówności. Jeżeli byście byli matematykami, to byście to albo oznaczyli jako jakiś, y, abstrakcyjny zbiór liczb zdarzeń, który nie ma prawa w ogóle egzystować, istnieć w naszym wymiarze. To jest Coś takiego ten poziom. I trzecia gra, potem jak już Golden Guardians się rozpędzili, też wyglądała dobrze, ale na szczęście B L G Gaming przypomniało sobie, że nie, może, nie mogą plamić swojego homo-, honoru, przegrywając na Amerykę, bo to, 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 to jest wstyd i to już nawet nieważne, czy północną, czy środkową, czy na Brazylię. Po prostu to jest wstyd. Może to jest ogólnie Ameryka Południowa, nie wiem, nie jestem pewien, ale to jest na pewno jakaś Ameryka <laughs> R siedem. E, to byłby wstyd, nieważne na jaką Amerykę by B L G przegrało. No, faktycznie na L C S to jest mniejszy wstyd, bo no, jednak są poziom wyżej, ale nadal to jest wstyd. Co nie można odmówić Golden Guardiansom, że są ekipą na pewno ciekawą, ponieważ są to gracze, którzy raczej nie są znani, nie mają też jakichś nadzwyczajnych zdolności indywidualnych, chociaż na M S I, no powiem wam, jak byli w gazie, to grali bardzo ciekawie i bardzo dynamicznie. Coś jak, e, co mógłbym tak na szybko porównać, jak, jak Mad Lions w dwa tysiące dwudziestym, że mogli, mogli zaskoczyć. Mad Lions to też, to była taka drużyna z ludzi, których kompletnie nikt, kurczę, blaszka nie znał, nie? A później się okazali, ej, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostali mistrzami L E C A. No i fajnie. E, tak, jeszcze tak mógłbym porównać Golden Guardiansów. I to się skończyło tak, że R siedem grało na Golden Guardians, Golden Guardians nie mm, pozostawiły suchej nitki na R siedem. Potem mieliśmy yy, na lower brackecie Detonations Focus Me kontra, e, Loud i, i musiałem się spojrzeć na chwilę. Loud wygrał na Detonations Focus Me dwa zero, zapomniałem o tym, chyba nawet nie oglądałem tego meczu, jeśli się nie mylę, ale bym się nie mylił. E, G dwa grało oczywiście na P S G Talon, G dwa kompletnie ich zniszczyło i zdominowało, potem Loud zagrało sobie na P S G Talon, Brazylia kontra P C S, jak to mogło się skończyć, każdy się domyśla, że to była totalna dominacja genetyczna ze strony P S G Talon. No i w zasadzie no, kto, kto by się dziwił, zagrali bardzo dobrze. No i nadszedł, y, jakby ten, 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 e, wspaniały mecz, który miał wyłonić, e, trzecią drużynę, która dołączy do, e, main stage'u w M S I. Czy to będzie P S G, czy Golden Guardians? I to wszystkim się wydawało, że będzie dosyć wyrównany pojedynek. P S G Talon jednak jest w P C S-u. On potrafił zaskakiwać. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym był na M S I i pokonał Cloud nine, w którym był Perkz i Zven chyba, z tego co pamiętam. Doprowadzili do pięciu map przeciwko R N G, przeciwko mistrzom L P L-a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc oczekiwania względem nich były bardzo duże. No i co się okazało? Dostali trzy zero od Golden Guardiansów. No to była smutna wiadomość, bo no, nic nie wskazywało na to, że aż tak będzie to beznadziejnie wyglądać, że aż tak zostaną kompletnie zdominowani.
No trudno, mówi się trudno. Tak czasami bywa. No ale teraz możemy sobie zobaczyć brackety głównego stage'a M S I. No więc mamy tutaj Gen G kontra G dwa. Wow, Mad Lions kontra T jeden, Cloud nine kontra Bilibili Gaming i J D Gaming kontra Golden Guardians. Wow, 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 wow. Odoamne, no nie. Nie ułatwiłeś roboty y, Europejczykom, ale trudno, tak się zdarza. Więc przejdźmy do e, pokazu slajdów. Bo sobie mam to w slajdach po prostu zrobione, żeby mi to było łatwiej to ogarniać. E, Gen G kontra G dwa. To się wydarzyło, jak ja to nagrywam wczoraj, czyli dziewiątego maja. Dzisiaj będzie grać Mad Lions kontra T jeden. Względem tego, jak ja to nagrywam, prawdopodobnie też to wrzucę dziesiątego maja. No ale do rzeczy. Pierwsza mapa padła łupem Gen G. I w zasadzie nie było w tym nic złego, jakby to ta gra wyglądała z początku nawet dobrze, bo G dwa odpowiadało agresywnie, tylko Caps się wywalał. Caps był największym problemem tego early game'u, zresztą to widać po jego K D A, że to naprawdę było fatalne tak mocno, jak się tylko da. zero sześć dwa na Capsa. No ale po tym early game'ie przyszedł czas na middle game, gdzie G dwa Esports kompletnie się posypało. Okej, zdobyli dwa Drake'i. No i co z tego, że zdobyli dwa Drake'i? Oni potem nic nie potrafili zrobić. Byli totalnie dominowani przez y, middle game i w late game'ie, do którego chyba nawet tak dopiero dochodziło, ale mecz był fatalny do oglądania. G dwa Esports niczym się nie pochwaliło. Broken Blade nie miał jak dobić do przeciwników. Jajek próbował rzucać tymi dzidami, ale nawet jak rzucił, to co z tego? Jak już było przeważnie po ptakach. Caps nic nie zrobił. Kompletnie nic. On pojawił się w teamfightach, to co zrobił? Rzucił ultimate'a. I to wszystko, na tym kończyła się jego mm, przydatność, użyteczność. On nic sobą nie reprezentował. Hans Sama i Mikyx dobrze orali na początku middle game, e, early game na bocie. Ale wiecie co? Wszystko poszło w piach, bo Peyz jest niesamowity, bo Aphelios jest broken, bo Aphelios będzie zadawać tyle obrażeń, że ja pierdzielę. E, supporci trochę nie oddawali w tym, tej mapie, chociaż Delight no, po middle game już tak lepiej obchodził się z grą. Nie tak samo dobrze jak Mikyx, który może i nie miał najlepszego zadania. E, na, może nie miał i e, najłatwiejszego zadania, Ale i tak mógł wypaść lepiej. Było kilka misowanych erek i tak dalej. No ogólnie mecz wyglądał słabo, ale jeżeli miałbym ocenić Gen G, to Doran na pewno jest tutaj na plus, bo najpierw Broken Blade w early gamingu solował prawie, że na szczęście miał teleporta, więc to go mało co obchodziło. Wrócił, solo killował Broken Blade'a. E, to był solo kill? Tak, chyba to był solo kill, mimo że Peanut się tam zbliżał, ale to był solo kill. Muszę pochwalić Peanuta i Dorana, ponieważ to są e, dwójka zawodników, którzy bardzo dobrze się dogadują na mapie. To jest y, taki odpowiednik y, B D S-owego y, duo Adama i Sheo, ponieważ e, top lane nie jest stabilny, ale jeżeli zacznie oddawać, jeżeli jest w gazie, to wow, robi dużo fajnych, ciekawych rzeczy. A Peanut, Peanut jest takim e, strażnikiem tego, takim pewnikiem, że nawet jeżeli coś by nie wyszło, to on tam zaraz bije i dokończy. Albo jest strażnikiem tego, że żaden jungler nie przyjdzie przeszkodzić Doranowi. W tym przypadku Yike, który razem z Hansamą próbowali szarpać za uszy G dwa. No, Broken Blade w tej mapie nie miał czym się popisać. To jakby nie bierzesz w proplayu na mistrzów L C K Dariusa, bo no nie masz jak się do nich dostać. Masz niby, walczysz niby przeciwko Fiorze, Vi i Leonie, to są melee czempiony, tak? Tylko problem jest taki, że Fiora albo będzie skakać jak małpa, albo ma tą swoją nie, tarczę, tą nieśmiertelność. Vi będzie skakać jak małpa, a jak ją przyciągniesz, to w zasadzie mało ją obchodzi, bo to wytrzymały bruiser i rzuci sobie tarczę, wrzuci w ciebie Q. Jak, jak przybliżysz tą Vi, to będzie mieć bliżej do na przykład Hansamy, którego chcesz jak najszybciej unieszkodliwić swoim ultimatem. No, Czowiego to tam nie dogonisz, yy, Apheliosa to prędzej ci taką bułę sprzeda, że X D. No ale ona, no to wiadomo, jest nie, nieśmiertelna, da ci dwadzieścia milionów C C-ków i w tym czasie to, nie wiem, dwadzieścia tysięcy razy ciebie zabiją. Więc średnio. No i mamy mecz drugi, Gen G również wygrywa. I ten mecz był naprawdę obrzydliwy, okropny do oglądania, jeśli jesteście fanami Europy. W ogóle to był mecz obrzydliwy, nie warty oglądania. Dlaczego? Bo to był kompletnie jednostronny mecz. To wiecie, e, zrobiono właśnie nowy mm, format rozgrywek międzynarodowych, wzorowanych trochę na ten z L E C, po to, aby było jak najmniej meczy takich jednostronnych, gdzie e, te regiony drugiego i trzeciego tieru grają na minor regiony, czyli L C S, L E C, e, L P L i L C K. Tylko problem jest w tym, że ten mecz wyglądał właśnie jak taki mecz minor regionu przeciwko temu trzeciemu slotowi regionów. To było naprawdę fatalne. dziewiętnaście minut czterdzieści sześć sekund. Jajk próbował coś zrobić tym e, Viego.
Co skopulował to jego, ale na nic więcej się to nie, nie przydało. Hansama, Mikey X, naprawdę tragiczne, tragiczne zagrania. To było fatalne do oglądania. Oni chyba do piątej czy tam szóstej minuty zdążyli się dwa, prawie trzy razy wywalić. Nie, dwa razy się zdążyli wywalić. Ale Pace zgarnął trzy fragi z tego. Delight jeden. Jeszcze mieli, wyciągnęli Blitzcranka. Wow, <laughs> G G. Blitzcrank O P, czemu nim nie grałem wcześniej? A, i Doran jeszcze sobie wyciągnął Tristianę na topa przeciwko Kennenowi. Co jest ciekawe, bo oboje są mm, bardzo dystansowymi czempionami, Kennen i Tristana, tylko Tristana jakby ma odrzut, a Kennen ma to szybsze biegańsko, nie? Ale no i Stuna ma jeszcze. Ale to był ciekawy pojedynek. <laughs> Ciekawe bardzo. No, te, także no, G dwa tutaj kompletnie nic nie zrobiło i jedyny powód, dlaczego to się skończyło tylko dziesięciotysięczną, jedenasto pra-, praktycznie, jedenastotysięczną przewagą w goldzie dla G, Gen.G, to tylko dlatego, bo ten mecz trwał dwadzieścia minut. Jeżeli by trwał dłużej, to myślę, że spokojnie dwadzieścia tysięcy deficytu mogłoby się tu pojawić. No i mamy mecz trzeci, G dwa wygrywa, ale jak to się stało? Więc po kolei. Zacznij, zacznijmy od tego, że biorą Poppy na dżunglę. W sensie najpierw nie wzięli Poppy na dżunglę, najpierw sobie wzięli yy, Zaję, nie, Kennena, Zaję i Rakana. I dlaczego wzięli Kennena, Zaję i Rakana? Kennen, bo on zadaje dużo obrażeń. No i e, masz jakby połowę wygranego teamfighta, jeżeli się wbijesz z ultimate'a do środka i przeciwnej drużyny. No i masz Zaję i Rakana, co jest w sumie dobrym botlane'em, bo masz sobie fajnego e, tam tanka, no, taki dziki, który dużo skacze, ma efekty C C, masz Zaję, która może rzucać jak powolona tymi piórami i bardzo, bardzo dużo wylać obrażeń. No i jeszcze stunować. No i masz Capsa na Ani, który jest takim, powiedzmy, mocno defensywnym itemem w tej, tej sytuacji. Nie itemem, bohaterem, jestem głupi, przepraszam. Bo no, masz tą tarczę, masz stuny i masz tego Tibersa, który zawsze ci będzie pomagać na linii. Chovy e, zrobił coś niekonwencjonalnego, ale coś, co działało przez pewien moment. Wziął K'Sante na mida i to było dobre, bo jak były moje wcześniejsze obawy, że ani... Jakby to jest dosłowna reprezentacja. Jak patrzymy na wygląd tych bohaterów, to faktycznie możemy sobie przedstawić, jak to będzie wyglądać mm, w grze. Bo K'Sante jest duży, jest umieśniony, skacze jak małpa. Chciałbym powiedzieć coś o jego kolorze skóry, ale nie chcę, żeby to zabrzmiało rasistowsko, ani żeby mi zdjęli film, więc yy, e, jest bardziej e, rozwinięty fizycznie, a Annie to taka squishy mała dziewczynka. I dosłownie tak było w tej grze. K'Sante jak się wbijał w Capsa, to on nie omal umierał. I na szczęście, nikt by się tego nie spodziewał, ale nie umierał. Yy, tylko wiecie, za tymi statystykami dwa zero osiem stało tak naprawdę tylko to, że stał na linii, nie umierał, jak dostawał ganka, to robił fragi i obrażenia. Jak nie dostawał ganka, to on dostawał obrażenia. Yy, to nie był fantastyczny performance od Capsa. Znaczy w ogóle to, ta seria to była beznadziejna w jego wykonaniu, ale nawet ta mapa nie była jakoś wybitna. Nie, nie pokazują tego statystyki. Jak to Poppy robił dosłownie co tylko może. Chodził, gankował, nawet jak nie było gdzie gankować, to on chodził, robił presję, robił wszystko, cokolwiek się dało. Cały ciężar G dwa spadł na barki Jajka, na tego najmniej doświadczonego gracza. Dlaczego? Dlaczego? Czy Jankos by tutaj zagrał lepiej? Nie wiem. O może by lepiej to wytrzymał, może by lepiej wytargał za, za te uszy. No chociaż niedaleko by mu tak <laughs> dobrze nie poszło, ale całe G dwa po prostu upada. Jest w jakimś down performance. To jest obrzydliwe. I Jajk musi ciągnąć za uszy. Ja nie chcę teraz, żeby ludzie pomyśleli, że ten słaby performance jest przez to, że Jajk jest w drużynie, a nie Jankos. Może to jest... Może po części by to inaczej wyglądało, jeżeli Jankos byłby w drużynie. No, a poza tym chciałbym nadal pochwalić Dorana i Peanuta, bo dobrze się dogadywali. Peanut w ogóle S V P e, te, tego e, meczu. E, A P jest, nie wiem, dobrze, że to ścierwo umiera, bo grał Zeri, nie wiem, nienawidzę Zeri, jak można w ogóle jeszcze pikować Zeri, w sensie to jest broken pick i dlatego nie powinno się tego pikować. No i mamy czwartą grę, Gen G wygrało, no kto by się tego spodziewał. Ale ta mapa nie wyglądała aż tak źle, bo G dwa miało fajny początek, miało fajny middle game, ale zaczęło głupieć, bo zaczęli koło dwudziestej, yy, nie pamiętam której to było, albo koło dwudziestej czwartej, albo koło dwudziestej szóstej minuty robić Barona. I wiecie co, bo oni zaczęli go, e, zaczęli tego robić tego Barona. I to było głupie, bo dlaczego? pięć na pięciu. Grasz przeciwko L C K, mistrzowi L C K. Widziałeś, jak dawali ci wycisk na wcześniejszych mapach. Widziałeś, że moje poprzednie zwycięstwo było naprawdę trudne do osiągnięcia. Że mimo, że ci dobrze wychodziło, to oni nadal znajdowali kontrę. I w sytuacji, kiedy ty robisz Barona, to przeważnie ty jesteś tym bardziej narażonym. Gen G to nie jest tak, że oni musieli przemierzyć jakiś kawałek. Oni byli na rzece przy Baron Picie. G dwa świadomie postanowiło wrzucić wszystko na jedną kartę. Nie musieli tego robić. Mogli wyskalować, bo mieli Dravena, bo mieli Asola, mogli na spokojnie skalować, ale stwierdzili, że chrzanią to i muszą wziąć tego Barona. Ta gra nie wyglądała tragicznie dla G dwa, ale postanowili jednak, że robią tego Barona. No i zamysł ogólnie był ciekawy, ponieważ pomyśleli, że Broken Blade zajdzie ich z od dolnej strony e, mapy przez midlane e, na flankę, a Caps chyba z prawej. Tylko co się wydarzyło? E, po pierwsze, był tam Doran. E, Doran to, jakbyście jeszcze nie zauważyli na przestrzeni tej serii, to jest taki bardzo dobry top laner, który e, potrafi robić dużo ciekawych rzeczy i on już w trakcie tej serii musiał trzy razy meczować się na Kennena. Więc co niecoś już o graniu przeciwko Kennenowi wie. Jeżeli ma K'Sante, którego w zasadzie nic nie obchodzi oprócz tego, że się w ciebie wbija, bo jest unstoppable, bo, bo jest koloru skóry, którego nie mogę wymienić. E... <laughs> I Kennen musiał użyć ultimate'a tylko po to, by przeżyć walkę z K'Sante. A Yike wystrzelił Peanuta w stronę Broken Blade'a, żeby ten mógł go zabić. Potem G dwa zaczęło schodzić do dżungli dolnej, górnej e, Blue Side'u, żeby tam zostać otoczeni. Wysadzili się tam sadzonką, ale tam już czekał Chovy z Peyzem i po prostu rzucali autosami i zostali wysadzeni w powietrze. To było straszne. Po co G dwa to zrobiło? Mało tego, wzięli Sorakę i Mikyx paradoksalnie grał w całej tej serii najlepiej tą Soraką. Czempionem, który kompletnie tutaj nie pasował. Czempionem, który nie pasował do grania przeciwko Gen G i czempionem, który nie pasował do całej kompozycji G dwa. G dwa potrzebowało jakiegoś solidnego tanka, ewentualnie jakiegokolwiek innego enchantera, który miałby jakiekolwiek inne efekty C C niż Cleanse. Po co przeciwko Jinx lub Tristanie tobie Cleanse? Znaczy to nie był Cleanse, tylko mm, wyciszenie. Po co ci to? To jest ci niepotrzebne. To jest głupie, że to bierzesz i wziąłeś to. Po co? Ja nie rozumiem. Kto był tam zbanowany? Bo już nawet nie pamiętam. Był Nautilus, była Annie, też zbanowany. Zbanowali jeszcze Maokaja i Blitzcranka. Mogli wziąć, nie wiem. Mogli wziąć Karmę. Mogli nawet... Nie, Morgana nie działa z tym Dravenem aż tak dobrze w proplayu. Kogo mogli wziąć oprócz Karmy jeszcze? Nie wiem, zbanowani wszyscy, <laughs> nawet Raka został zbanowany. Takie permabany w Mikyxa leciały. <laughs> Co jest?
Mikey X Div. Rozumiecie to? Gen.G wygrało grę. Znaczy, ten Mikey X właśnie nie był największym problemem tego. <laughs> Z jakiegoś powodu Miki nie był największym tego problemem. Ta Soraka tutaj działała. <laughs> Co jest grane? I wiecie co? Ja się obawiam, że gdyby nie to, że Gen.G sfokusowało się na najgorszego, drugiego najgro-, najgorszego gracza tej serii, to G dwa mogłoby to wygrać. To jest bezsensowne, ale rzeczywiste. Oprócz tego, że G dwa czasami podejmowało głupie decyzje właśnie jak ten Baron. <laughs> Dziwne. Ale Gen.G wygrało, e, okazali się rozsądniejszą drużyną, która jest bardziej zgrana, która lepiej gra na błędach przeciwnika i, co ważniejsze, popełnia tych błędów mniej. Bo to nie jest tak, że G dwa zagrało beznadziejnie, G dwa zagrało dobrze, oprócz, nie licząc tej drugiej mapy, ona była beznadziejna. Pierwsza mapa została przegrana przez błędy G dwa. Co prawda nie popełnili ich dużo, ale to były na tyle, e, wykorzystane przez Gen.G, że mogli sobie wygrać całą serię. Znaczy nie serię, tylko mapę. Więc G dwa nie zagrało tutaj źle. Ja myślę, że nadal można uważać, y, G dwa za drużynę dobrą na M S I. Tylko ta druga mapa była fatalna, nie powinna być, nie powinna istnieć. <laughs> I no, ta czwarta mapa była nawet okej, ale no. Ech, pośpiech, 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 jeszcze raz pośpiech. Dzisiaj Mad Lions kontra T jeden, prawdopodobnie zobaczycie ten filmik po tym meczu, więc będziecie mogli się ze mnie śmiać, ale ja mam dobre przeczucia co do Mad Lions, skoro G dwa pokazało się dobrze na Gen.G. Przypomnę, że Gen.G wygrało trzy zero na T jeden, a G dwa dało radę wygrać jedną mapę. Nie, żebym coś sugerował, ale, ale Mad Lions było lepsze. Nie no. Szczerze ciężko ocenić, bo T jeden miało bardzo dużo czasu na to, żeby się zmienić. Gen.G miał bardzo dużo czasu też, żeby się zmienić na przykład na gorsze, tak jak to, e, często u nich bywa na, e, turniejach międzynarodowych, że, e, jadą tam z dużą nadzieją, z dużym hypem, że ej, oni wygrali, e, L C K czy coś, a potem no a wywalmy się w kogoś, kogo rozwaliliśmy w L-, L C K, e, bo, bo tak, żeby było ciekawie. Nie wiem, na kogo się oni wywalili. Nie na Damonki. W dwa tysiące dwudziestym drugim na Worldsach Gen.G wywaliło się na D R X. Czy na Damwon Kia? Nie pamiętam już.
Nie, Gen G by grało. No to było trzy dwa chyba, nie? Jakby wszyscy się śmieli, że <laughs> gdyby nie któraś tam mapa, to by na Luisie Damwon Kia wygrało. No, ale wracając, no. T jeden e, mam, pa-, oczywiście mają boosta, że są z Korei, e, że tak to powiem. No, ja nadal nie jestem w stanie sobie wytłumaczyć, jakim cudem, jak, e, jakkolwiek drużyna robi fragi na Koreę e, i jest przewaga, nie wiem, tam w, we fragach, nawet w play tak, żeby była, Korea i tak ma zawsze więcej golda. To jest zagadka, więc to jest boost e, Korei. Ale Mad Lions jest ciekawą drużyną, jest y, dziką drużyną. Mogą, paradoksalnie mogą zagrać tak głupiego lola, że nawet T jeden, że nawet Keria by się tego nie spodziewał i że to może wypalić. Wiem, że brzmi jak szaleniec, ale żeby ufać Mad Lions, trzeba być szaleńcem. A wiecie, kto od trzech lat yy, sukcesywnie mówi, że Mad Lions da radę? <laughs> Także dziękuję za oglądanie. E, mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro uda mi się nagrać o T jeden kontra Mad Lions. Dziękuję za oglądanie. Fajnie by było, gdybyście zostawili jakąkolwiek ocenę, może własne zdanie dotyczące, dotyczące e, meczy, który omawiałem i ten, który zapowiadam wam. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.